Witam wszystkich serdecznie na kanale Wing Tsun Wrocław. Nazywam się Andrzej Kominiak i zapraszam do kolejnego odcinka Obroń się sam. Sytuacją, jaką sobie dzisiaj omówimy, będzie chwyt za rękę i za szyję. Dobrze. Najważniejszą rzeczą jest przejąć kontrolę nad napastnikiem. W tym celu ręką, która jest trzymana, wykonujemy uniesienie przedramienia i przejęcie kontroli nad ręką napastnika. Automatycznie drugą ręką przygotowujemy sobie do wykonania ataku ten łokieć. Następnie ściąga dwie ręce i uwalnia nam przestrzeń do wykonania kolejnych ciosów. W trakcie, kiedy przeciwnik zaczyna się odsuwać, zmieniamy atak na atak dłonią. Jeżeli chodzi o dłoń, oczywiście tutaj uderzamy na wysokość klatki piersiowej, ale w sytuacji napaści będzie to uderzenie na twarz. Warto uderzyć w kierunku nosa, dlatego że nie tylko trafiamy w nos, ale palce również mogą trafić w oczy, co spowoduje bardzo duże cierpienie naszego napastnika. Następnie jak najszybciej oddalamy się od miejsca zdarzenia. Spróbujmy jeszcze raz. Mhm. I troszkę szybciej. Mhm. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, zapraszam do subskrybowania naszego kanału i zostawienia łapki w górę. Jeżeli ktoś chciałby rozpocząć treningi Wing Tsun, adresy stron i szkół znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.